Rozpoczynamy nowy sezon wegetacyjny. Jesteśmy w stacji doświadczalno-hodowlanej NPC Lempke w Grabonogu. To właśnie tutaj spotkamy się na jednej z naszych Akademii Rzepaku, które przygotowujemy dla Was na kolejne miesiące. Naszymi głównymi prelegentami będą tradycyjnie pan profesor Marek Korbas oraz pan profesor Witold Szczepaniak. Ponadto spotkamy się z partnerami Akademii Rzepaku. Jest to firma Corteva, firma BASF Polska oraz TIMAC AGRO Polska. Musicie być z nami, śledźcie nasze media społecznościowe, odwiedzajcie nasze kanały.